Cześć, dzisiaj mam dla Was taki świąteczny makijaż. Pomyślałam, że będzie to fajna opcja właśnie, żeby nagrać coś takiego świątecznego, bo mamy teraz grudzień, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i taki makijaż fajnie byłoby właśnie przemycić. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznę sobie od nałożenia podkładu i będzie to podkład z Bourjois, ale wymieszam go z takim serum z Fluffa. To jest serum malinowe, właśnie takie, które po wymieszaniu z tym podkładem sprawi, że podkład będzie trochę lżejszy, że będzie bardziej nawilżał i te właściwości będą bardziej pielęgnacyjne tego podkładu. Ja lubię to robić, dlatego że ten podkład jest jednak troszeczkę za ciężki dla mnie sam w sobie. No tak z półtorej pompeczki tego podkładu właśnie wymieszałam z jedną kropelką tego serum i od razu po prostu to lepiej wygląda u mnie. Teraz użyję korektora z L'Oreal, to jest Infallible i powiem Wam, że ja nie wiem, jak wcześniej mogłam nie znać tego korektora, naprawdę jestem zdziwiona, dlatego że on ma bardzo fajne krycie i wystarczy go tak odrobinka, odrobinka. Ja mam na niego patent taki, że nakładam go troszeczkę tylko tutaj jakby w samych kącikach i na początku sobie palcami go tutaj rozgrzewam, bo on pod wpływem ciepła właśnie troszeczkę bardziej się dopasuje, troszeczkę jakby ta formuła się zrobi taka bardziej przyjazna i też tak szybko od razu mi nie zastygnie. Także trochę go tutaj wklepuję sobie. Widzicie, ja go nałożyłam odrobinę, trochę w porównaniu z innymi korektorami, a on naprawdę daje tutaj mocny efekt takiego krycia. Też przyciągam go sobie na powiekę ruchomą i jestem z tego korektora bardzo zadowolona. Wiem, że wiele osób tam pisało, że on troszeczkę przesusza. Powiem Wam, że no on może przesuszać, jeżeli macie taką tutaj wrażliwą tą strefę pod okiem. Teraz sobie wezmę gąbeczkę i gąbeczką go rozpracuję. Albo jeśli no nie macie odpowiedniej pielęgnacji, jeżeli gdzieś tam krem jest dla Was za słaby, ta skóra jest przesuszona. I też jeżeli używacie go dzień w dzień przy każdym makijażu, bo ja osobiście nie używam go w każdym makijażu, dlatego że jakoś po prostu nie zawsze też to krycie pod okiem tak aż mocne mi pasuje, wiecie o co chodzi, że czasem ym, albo nie nakładam w ogóle podkładu, gdzieś tam delikatnie tylko wyrównam kolor cery y, korektorem i po prostu taki mocny tutaj wyretuszowany, powiedziałabym, obszar pod okiem, to wtedy wygląda dziwnie i nienaturalnie. Dlatego ja sięgam po niego no od czasu do czasu, nie jest to taki mój dzienny korektor, chociaż na początku jak go kupiłam, no to używałam go dzień w dzień i u mnie to wysuszenie nie wystąpiło, też on u mnie nie wygląda pod tym okiem sucho i ciężko. I zdziwiona <laughs> jestem, tak jak mówię, że dopiero teraz się jakby zorientowałam, znaczy teraz, no nie teraz, ale no całkiem niedawno w stosunku do tego, ile ten korektor już jest na rynku, bo on nie jest jakąś super nowością, tylko już dłuższy czas jest i wiele dziewczyn go bardzo polecało, a ja tak jak mówię, no jakoś nie do końca byłam przekonana. Gdzieś tam myślałam, że on właśnie może być taki ciężki, może dawać efekt takiej skorupki obciążonego oka, a tutaj jakby jest tak super, że no naprawdę bardzo się z nim polubiłam. I też troszeczkę sobie go użyję tutaj na policzki i na brodę, bo mam niedoskonałości, w zasadzie już takie pozostałości, coś mi tam zostało, wiecie, więc delikatnie go tutaj y, taką cieniutką warstwą gdzieś naniosę.
I wklepię właśnie na początku palcem, opuszkiem palca, no a później gąbeczką już. Teraz wezmę sobie puder z Hean, to jest ten puder pod oczy i właśnie ten obszar pod okiem od razu sobie utrwalę. I centralnie tutaj w ten kącik wewnętrzny, gdzie mam największe zasinienie, nie nakładam tego pudru, bo nie chcę, żeby on wybił i podbił mi jakby to zasinienie i te, te tutaj właśnie zielonkawe tony. Więc ten puder nakładam tylko tutaj jakby, gdzie ta skóra jest taka gładka w miarę, gdzie tutaj nie prześwituje mi nic tak za bardzo, bo nie chcę właśnie, żeby to było uwydatnione jeszcze bardziej. A tutaj w kąciku wewnętrznym nałożę sobie puder z Bell i to jest ten Eye Bright Powder, czyli też taki puder rozświetlający pod oczy bananowy, ale on już sobie nie ma żadnych drobinek i tutaj mogę go nałożyć właśnie sobie tak, aby on mi troszeczkę tutaj jeszcze przykrył, zakamuflował właśnie te okolice pod okiem. To jest fajny puder, natomiast trzeba uważać, ile się go nałoży, bo jak nałożymy go za dużo, to on może tak jakby stworzyć taką skorupkę właśnie, pomimo że nie ma jakichś takich właściwości przesuszających, to jeżeli jest za dużo tego pudru, to on właśnie jest widoczny pod tym okiem i nie wygląda za dobrze. Także raczej taka mniejsza ilość wystarczy. Na resztę twarzy użyję sobie tego pudru z Bell Let It Bake Powder, to jest ta nowa kolekcja właśnie Snowy Wonderland. Ten puder mi się naprawdę super sprawdza. On ma bardzo ładny zapach, jak Wam robiłam ten test, to nadal jak go używam, to jest no to przyjemne, taki słodki zapach perfumowany, ale mm, no jest to przyjemny zapach, nie jest taki mulący, wiecie? I on bardzo fajnie też matowi, ale wygładza również. Jeśli nie widzieliście tego testu, to zachęcam Was, żeby sobie zerknąć, bo naprawdę te kosmetyki są bardzo fajne, oprócz jednego bubla, czyli tego błyszczyku do ust. W sumie mnie to zaskoczyło, bo Bell zwykle ma fajne produkty do ust i te pomadki są świetne. Dzisiaj zresztą też sobie użyjemy pomadki z tej kolekcji. Teraz przejdę od razu do bronzera i będzie to ten z Bell Hypoallergenic, bo ja go bardzo lubię i teraz mi mega pasuje, bo nie jestem, wiecie, jakoś opalona i tak dalej, także on mi się fajnie sprawdza, fajnie tak jakby ociepla twarz i lubię go właśnie używać w sumie cały rok, ale tak jesienią, zimą to on najbardziej mi pasuje do mojej karnacji.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Foliowa ona właśnie, więc ich sobie dzisiaj też użyjemy. Ale najpierw zacznę może od jasnego brązu, którym sobie zaznaczę załamanie. Będzie to ten odcień tutaj. Jest właśnie tutaj to lusterko w tej paletce, bo ona naprawdę ma spore to lustro i jej, y, można się przy nim fajnie pomalować. Ja ogólnie za cieniami z Makeup Revolution tak średnio przepadam, zależy za jaką paletą. Ta akurat ma spoko jakość i naprawdę fajnie się z tymi cieniami mm, pracuje. Natomiast ogólnie czasem w Revolution te cienie są takie, no średnie, średnie, ale to zależy od paletki i właśnie zależy też, myślę, jaką formułę mają te cienie. Ale z tej jestem zadowolona, no i też teraz nie mam jakby tych nowszych rzeczy od Revolution, Gdzieś ostatnią rzeczą to są jakieś takie, wiecie, paletki we współpracy chyba z Natalią Siwiec. No, no one mają całkiem spoko jakość, jakość jest naprawdę bardzo fajna. Revolution ciągle coś wypuszcza i ciągle mają nowe produkty, także jest tego na pewno sporo. Troszeczkę tym beżem, bo tutaj właśnie w tej paletce nie ma takiego fajnego beżu. Co prawda jest taki odcień, ale on jest dla mnie zdecydowanie za żółty, więc ja tym beżem z paletki z, z, od zmalowanej sobie troszeczkę tutaj rozetrę granicę od razu. I teraz użyję sobie tego cienia Perfect z paletki zmalowanej i sobie nim właśnie tutaj bardziej już samo konkretnie załamanie zaznaczę. No właśnie nie ma lusterka, więc ja tak czy siak się będę posługiwała tym właśnie z palety Revolution.
Company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you
Ok, na tym etapie sięgam po mniejszy pędzelek i ten odcień tutaj właśnie taki ciepły brązowy.
You told me you don't really do commitment, trust me. Can
I sięgnę sobie może tutaj po ten odcień. Nie jest to takie ciepłe złoto, tylko troszeczkę bardziej może miedziane, padające w odcień miedzi, ale jednak bardziej idzie w stronę tego ciepłego. Natomiast jest tu dużo tego właśnie złota, a nie konkretnie pomarańczy. To tę paletkę lubię, że tutaj te odcienie właśnie takie foliowe są śliczne, naprawdę one są piękne, bardzo ładnie się też um, transferują na powiekę, super się z nimi pracuje, są takie miękkie, masełkowe, bardzo mają przyjemną konsystencję i wcale się nie osypują. Przepiękny jest ten odcień, naprawdę cudny, cudny. Troszeczkę sobie od razu rozetrę granice tutaj, powieki ruchomej i tutaj łuku brwiowego. I popracuję sobie jeszcze tutaj tym brązem najciemniejszym z paletki Revolution.
Company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
I jaśniejszym nieco brązem tutaj sobie wszystko rozblenduję.
Turn, but we can still have fun for now.
Teraz jeszcze została powieka dolna, więc łączę sobie ją z górną. Wymieszałam te odcienie właśnie ciemnego i troszeczkę jaśniejszego brązu. I jeszcze to złotko z Revolution sobie nakładam tutaj na powiekę dolną, tylko już właśnie na mokro. Zmoczyłam sobie pędzelek taką mgiełką do utrwalenia makijażu i nanoszę sobie troszeczkę takim też języczkowym pędzelkiem właśnie na powiekę tutaj dolną. A do rozświetlenia kącika wewnętrznego użyję rozświetlacza. Będzie to ten tutaj z paletki Essence.
Korzystając z takiego ultra precyzyjnego pędzelka do kresek, jest to pędzelek z AliExpress, narysujemy sobie kreskę na powiece górnej, taką od kącika wewnętrznego i troszeczkę ją tutaj wyciągnę. I użyję do tego cienia właśnie z paletki zmalowanej, tego kakaowego brązu. Dzięki temu, że ten pędzelek jest tak super precyzyjny, to tutaj wymalowanie tego kącika wewnętrznego nie sprawia praktycznie żadnego problemu. No i też przy linii rzęs sobie można bardzo dokładnie wyrysować taką cieniutką kreseczkę. A teraz używając takiego dosyć zbitego pędzelka, ym, nałożę sobie cielisty kolor, ten z paletki zmalowanej, i zaznaczę sobie nim tutaj to odcięcie, jakby wyczyszczę te granice przy blendowaniu cieni. Robię to tak delikatnie stemplując i wyciągając ku skroniom. I dzięki temu ta linia tutaj jest taka czysta, ale też nie jest taka graficzna, mocna, jakbym użyła korektora i zrobiła sobie takie odcięcie albo wyczyściła to chusteczką.
You to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Nałożyłam sobie też na linię wodną kredkę z Wibo i Katosu, to jest ta kredka cielista, i wytuszowałam rzęsy tuszem z Eveline, ale akurat tego tuszu Wam, dziewczyny, nie polecam. Nie jestem z niego zadowolona, jest on suchy i ciężko się z nim pracuje, nie daje fajnego efektu, także postarałam się jak mogłam, ale tak jak mówię, ten tusz jest mocno średni, więc ja na pewno jak go wykończę, to już do niego nie wrócę i to jest no jeden z najsłabszych tuszy tej marki, bo ja markę Eveline bardzo lubię, ich tusze są super, ale ten jakoś wyjątkowo mi nie podpasował. No i zostały nam usta, a jak usta i makijaż świąteczny, to pomyślałam, że nałożymy sobie czerwień. Oczywiście tutaj macie wybór i możecie użyć odcieni nude, możecie użyć czerwieni, ale ja pomyślałam, że jak robię taki makijaż, wiecie, żeby troszeczkę z Wami pogadać, w tych kosmetykach trochę Wam pokazać i zrobiłam takie złote oko, naprawdę to, ten cień z Revolution jest piękny i ślicznie wygląda, jest taki iście świąteczny. To nałożę też czerwoną pomadkę i będzie ta, to ta czerwień z Bell Winter Kiss Liquid Lipstick, a właśnie z tej nowej kolekcji Bell. Bardzo się z nią polubiłam i myślę, że ona tutaj będzie idealnie pasować.
We're gonna keep it low key, keep it soft.
Tak wygląda skończony makijaż z pomalowanymi ustami. Rozpuściłam też włos, żeby trochę lepiej to wyglądało, bo wcześniej miałam spięte takimi spineczkami, które swoją drogą są super, bo nie odgniatają się i nie pozostawiają żadnych śladów, więc jest to ekstra sprawa, jak robicie makijaż. To taka świąteczna propozycja, wydaje mi się, że klasyczna właśnie przez te mm, złote oko i czerwone usta.
Jest to coś naprawdę bardzo eleganckiego. Usta zawsze tutaj możecie zmienić, możecie użyć sobie pomadki w kolorze nude i będzie to wszystko, wiecie, takie klasyczne, bardziej bezpieczne, bo jednak z tą czerwoną pomadką to wiadomo, jak to jest, trzeba ją zawsze kontrolować i mieć na uwadze to, że może się ona zjeść. Gdzieś mogą powstać jakieś niedociągnięcia i trzeba zawsze mieć ją w torebce przy sobie. Ale taki urok, a wygląda przepięknie, także dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tę chwilę czasu. No i oczywiście widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia, pa!